Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Demon, a to jest kolejny z alogów. W tle ciekawe, że pewnie będziecie mieli jakąś grę, żebyście się nie nudzili, a ja będę gadał przy okazji i będziecie sobie oglądać i tak dalej. To o co mi chodzi. A więc tak, to są informacje takie na dzień dzisiejszy. Otóż, jeśli już oglądaliście najnowszy odcinek Strandeda, siódemkę, to zauważyliście, że tam już skończyłem tą grę. Że już się skończyła cała fabuła. Otóż, najpewniej będę nagrywał losową wyspę. Nie wiem, jak długo będę ją nagrywał. Nie wiem, tak jak mówię, nie mam pojęcia, czy będzie mi się w ogóle chciało zbyt długo to nagrywać, bo tam po prostu gramy dla własnej przyjemności, czyli tam ja muszę wymyśleć, co ma być w tych odcinkach. Jak była fabuła, to było coś ciekawszego i ja będę musiał wymyślać, co będzie w tym Strandedzie, więc coś pewnie będzie z tej losowej wyspy, jakaś tam kilka odcinków będzie, ale nie liczcie na jakoś mocno dużo. Następna sprawa. Skończyła się seria Age of Empires. Ja miałem dwie propozycje gier do nagrania zamiast tego Age of Empires, bo Age of Empires się już skończyło. Jedną propozycją była gra Sacrifice, a druga Crusader Kings 2. Obie gry odrzuciłem i teraz wytłumaczę dlaczego. Crusader Kings 2 to jest fajna gra, jest dobrze rozwinięta. Ogólnie tam dużo rzeczy, dużo możliwości jest w tej grze. Dynastie jakieś i tak dalej, dziedziczenie tronu. Takie fajne sprawy. Tylko jest jeden minus, na tej grze się trzeba mocno skupiać. No, może tak mi się tylko wydaje, ale ta gra jest trochę, jak dla mnie, przynajmniej dla mojej osoby, zbyt mocno rozbudowana jak na let's playa. W Age of Empires tam wiadomo, za dużo się nie działo, ale po prostu było mało do ogarnięcia w danej chwili, więc można się było skupić na komentarzu, więc sam w Crusaderze, gdybym się za dużo skupiał na tym, co robię, to bym za mało gadał. I to by było też nudne, bo to by był gameplay, a nie let's play. Sacrifice, tutaj niestety jest przykra sprawa z tą grą. W ogóle wywala mi błąd, nie chce się w ogóle włączyć. Szukałem chyba z pół godziny rozwiązania na wujku Google, co zrobić z tym błędem, ale ludzie nic nie piszą. A jak już piszą, to ta metoda nie działa, co tam jest napisana, a więc też ta druga gra odpada. I jeszcze jedna była propozycja, żebym nagrywał kampanię Age of Empires. Zobaczycie w najbliższym czasie, co z tego wyszło, co się w tej kampanii dzieje. Tam nie mam pojęcia, co się dzieje w tej kampanii, nie mogę jej w ogóle ogarnąć. Dlatego no po prostu ja nawet na łatwym poziomie przegrywałem. Nie wiem, co tam się dzieje, nie wiem, co trzeba robić. Ogólnie jest mało tam instrukcji, jak dla mnie prostego umysłu, jest za mało instrukcji, żeby wiedzieć, co robić akurat w tej grze.
Za trudna jest ta kampania dla mnie po prostu. Możecie się śmiać, ale tak, jest troszeczkę za trudna. No. A to jest pierwsza misja w kampanii, a ja już nie wiem, co robić, więc co będzie dalej, to już wolałem nie próbować. Sorry, że nie obejrzycie całej tej kampanii, ani tych dwóch gier, ale tak jak mówię, już się wytłumaczyłem, o co mi tutaj chodziło. Reszta serii, czyli RPG Maker oraz Fear, będą kontynuowane. Na razie nic tam się nie zmieniło, nic się gra żadna nie zakończyła, więc jest dobrze. Dalej, chyba wszystko. Na miejsce tej serii, tych dwóch, co się urwały z Strandeda, to właśnie ta losowa wyspa, a na miejsce tej jakiejś tam strategii, jakąś inną grę w plotę, może reaktywuję jakąś starą serię, żeby mieć już czyste sumienie w tej sprawie. A więc to tyle na dzisiejszych informacji. Jeżeli obejrzeliście, to dziękuję wam bardzo za to obejrzenie tego. Dowiedzieliście się przynajmniej kilku rzeczy o tym, co będzie w najbliższym czasie na moim kanale i ogólnie. Jeżeli ta osoba, która nie obejrzała, trudno, po prostu jeżeli chcesz coś wiedzieć o tym, co się będzie działo na kanale, to polecam <laughs> oglądać te filmiki. No dobra, dziękuję za obejrzenie tego aloga. Zapraszam do innych filmików i na razie.